Przepraszamy bardzo za problemy techniczne. Nic się nie stało. Muszę z...
Patrzcie, jakie piękne wzory zrobiłem na Adama rowerze. Adam
No. No. Takie, takie. Marcel, czekaj! Czekaj! Urwałeś?
Nie, przewróciłem się na kolana poszedł.
No, pokaż.
Wszystko na kolana. Cały ciężar poszedł.
Urwałeś, gówniarzu.
No, człowieku, no. No sobie, ja sobie nie. Ja włożę się, Adam.
Teraz brawo, będziesz mi to naprawiał, gówniarzu.
To się włoży.
Za dzwonek się nie trzyma!
Nie trzymałem siekiery. Walnąłem. Adam to się założy.
Urwa...
Powystaw.
Urwałeś mi.
Nie urwałem.
Tak.
Włoży się.
No dawaj, próbuj.
Nie syp piasku.
Tutaj miało być przyczepione do tego. Działa chociaż? Nie, gówniarzu. Brawo, naprawisz mi.
Adam, twój tata włoży to przecież.
Nie, nie mój tata, ty to zniszczyłeś. Gówniarzu.
Gdzie to się
Urwał mi dzwonek.
Tu? Chodźcie! Nie włożę tego. Aaaa! Jakbym miał siłę, to bym mocno wjebał. Nie pójdzie.
Ty to zwaliłeś, chłopie.
Tu?
Ty to zwaliłeś.
Nie zwaliłem, bo się przewróciłem. Ty, Adam, ja czekam na nowy botnik od siebie.
Sta, bo twoje jest porysowane, a mój, mój urwany.
Nie popsuty, że...
Twój tylko porysowany, a mój urwany.
Nie. Masz, Adam, w domu klej?
Tak, na pistolet.
Idealnie.
I jedziemy do mojego taty i powiem, że Marcin mi urwał dzwonek.
Nie urwałem, tylko się przewróciłem.
I urwałeś.
Tak, ale nie moja wina.
Urwałeś!
Ale to był, Adam, twój pomysł, żeby tu jeździć.
<laughs> Tak, jak sam pierwszy tu wjechałeś.
Zobacz, tu.
Tu było przyczepione do tego.
Tu. Weźmiesz klej, albo tato weźmie. Sklei ci tu. Musisz później, musi ci to idealnie włożyć. I wstrzymać.
No brawo, gówniarzu, jak on co zrobi?
Klejem. Nie, a jak?
Teraz mi nie dzwoni. Rozumiesz?
Jak się nazywa?
Kończymy odcinek na dziś na raz.